Cześć! W tym filmie opowiem Ci, jak po kolei uruchomić wszystkie usługi pakietu bezpieczeństwa. Zobacz, jak prosto i szybko zacząć z nich korzystać. Ochrona smartfona Premium. Ochronę smartfona Premium włączymy zdalnie. Wyślemy Ci dwa S M S-y, w których poprosimy Cię o Twoje działanie. Pierwszy S M S będzie zawierał prośbę, by włożyć kartę SIM do tego telefonu, na którym ma działać ochrona smartfona. W drugim S M S-ie poinformujemy Cię, gdy zakończymy pobieranie numeru I M E I telefonu i już wtedy zacznie działać ochrona smartfona. W razie uszkodzenia wystarczy, że zgłosisz to nam na stronie w w w kropka orange smart care kropka p l i po problemie. Zabezpiecz PESEL. Kolejna usługa w pakiecie bezpieczeństwa to Zabezpiecz PESEL, która zaczyna działać od razu po włączeniu. Wyślemy Ci S M S z linkiem do założenia konta na stronie zabezpiecz pesel kropka orange kropka p l, gdzie będziesz zarządzać usługą i pobierać raporty związane z Twoim numerem PESEL. A gdy zdarzy się sytuacja, że ktoś spróbuje użyć Twojego numeru PESEL, na przykład by założyć na Twoje dane firmę i wyłudzić pieniądze, od razu możesz zareagować i skorzystać z pomocy naszych ekspertów. Znajdźmy się. By zacząć korzystać z aplikacji Znajdźmy się, pobierz ją na swój telefon z App Store lub Google Play i załóż konto. Potem tylko dodaj bliskie osoby w aplikacji i możesz już sprawdzać, czy są bezpieczni. Chroń dzieci w sieci. Aplikację Chroń dzieci w sieci pobierz z App Store lub Google Play na telefon rodzica i na telefon dziecka. Potem załóż konto i stwórz Twój profil, a potem dodaj profil dziecka. I już. To wszystko, by w pełni zacząć korzystać z możliwości pakietu bezpieczeństwa. Chroń siebie i zadbaj o swoich bliskich. Trzymaj się bezpiecznie!